I understand.
Mów co w nos, jest 1500, właśnie. Dobra, opowiem wam, co mi się stało w nos. Okej, to też będzie reklama od razu, mówię. Bo Oli tato ma firmę z ogrodzeniami. Siatki i takie tam. No i ja rano wstaję, zimna woda leciała. No to schodzę do piwnicy, żeby tam ogarnąć, zmienić na ciepło. Bo tam macie taki włącznik, nie?
No, tam na dole.
Ty, jak nosem zapierdoliłem, zaspany, kurwa, w tą siatę, to wyzywałem, mówię, kurwa, czemu ja mam taki duży nos? Wszędzie nim, kurwa, zahaczę chujem jebanym. Nos
Bo tatuś na dole ma tam dużo, wiecie, prętów, siatek i w ogóle.
jak wypierdoliłem tym nosem, ja myślałem, że ja, kurwa, zemdleję. Ja mówię, czemu mam taki, kurwa, duży nos? Pozdro S, trzepak meduzy, siemano, jak ty.
Pozdro!
Stary dobry trzepus wjechał do nas tu na rejony. Także tak to wygląda i teraz mam takie, kurwa, nos na pół przecięty jak po operacji plastycznej. Kumacie? Zobaczcie to. To wygląda obrzydliwie. Ja tak chodzę po sklepach, ludzie się boją, kurwa.
Krajo.
Jak ja dzisiaj byłem na stacji, to baba mnie chciała wyjebać ze stacji.
5 złotych. Możesz wysłać majtki Oli, pozdro.
Myślała, że napad.